Dzięki etiudzie rewolucyjnej Chopina uchodzimy za naród rewolucjonistów w świecie. Mimo że my sami wiemy, że jedyna rewolucja, jaka nam się udała ostatnio, to jest rewolucja seksualna. Przyniosła ona pewne plony w Polsce, ale nie tak dobre jak w Chinach. Ja ostatnio czytałem, że w Chinach dzięki rewolucji seksualnej to mamy na dzień dzisiejszy osiem milionów pianistów. Wszyscy kochają Chopina. I ćwiczą tego Chopina dniami, nocami, także nic dziwnego, że wszyscy ci pianiści zgłosili się na następny konkurs chopinowski. I wszyscy przyjadą. Na koszt organizatora. No także konkurs się rozpocznie wcześniej, nie jak na początku października, tylko w lutym. Jurorów będzie więcej, nie siedemnastu, tak jak teraz, tylko powiększymy to do trzydziestu czterech tysięcy. No i wokół Warszawy ustawimy te osiem milionów fortepianów zamiast obwodnicy. W przyszłym roku przypada rocznica chopinowska, odbędzie się konkurs i ponieważ zainteresowanie konkursem jest, tak jak powiedziałem, no, ogromne, to, to przez to no, trzeba było tych pianistów jakoś, jakoś yy, zaprosić i wymyślono rzecz niezwykłą, niesłychanie nowoczesną, a mianowicie drużynowy konkurs chopinowski. Ja, żeby dać Państwu przedsmak takiego konkursu, zaprosiłem dzisiaj dwie drużyny, które będą się zmagać w wykonawstwie muzyki Chopina. Do tego celu będę potrzebował drugi fortepian, żeby każda miała własny fortepian, a drugi fortepian załatwię dla Państwa w sposób no, znany yy, z Davida Copperfielda, cudowny sposób, czyli uwaga. Pozostaje mi tylko zaprosić teraz obie ekipy, a najpierw drużynę naszych gości, czyli drużynę chińską. Ja może panie teraz przedstawię szybciutko. Pierwsza z pań, pani Shi Lin Piao. Pozostałe panie. Zmagać się z tą ekipą chińską będzie ekipa polska, którą stworzę ja, Bernard, i naszych dwóch kolegów, bardzo estetycznych chopinistów, którzy dołączą do nas i dzięki temu będzie nas tyle samo i będziemy mogli dać odpór doskonale przygotowanym zawodniczkom z Chin. Koledzy są eleganccy. Koledzy, zajmijcie miejsca, bo zaraz rozpocznie się współzawodnictwo. Potrzebny jest tam teraz tylko sędzia, a sędzią będzie wybitny sędzia klasy międzynarodowej, pani Aneta.
Panie gotowe? Panowie?
Jeszcze jak?
Uwaga.
I w ten sposób wygraliśmy. Dziękujemy ekipie chińskiej. Na wirażu ekipa chińska odpadła. Dziękujemy paniom bardzo. Dziękujemy serdecznie. Proszę się ukłonić. Dziękujemy serdecznie. A pani sobie pograją.
Przed Państwem duet fortepianowy M dwa. Światowi specjaliści od grania boogie-woogie and bluesa. Ja się ruszam. Duet fortepianowy M dwa.